Witam serdecznie. Kolejne odpowiedzi na Wasze szybkie pytania. Robię teraz takie rundki po dwie osoby, tak żeby to fajnie szło, żeby to było płynne, żeby tutaj nie było jakichś takich większych wstrzymań. Zaczynamy od pani z numerkiem pięćdziesiąt cztery. Pani zadaje tutaj dwa pytanka, jedno płatne, jedno darmowe. Przypominam, że jedno pytanie za dziesięć złotych daje możliwość zadania właśnie pytania darmowego. Jeżeli sobie zamawiamy dwa pytanka za dwadzieścia złotych, no to mamy już dwa pytanka darmowe do wykorzystania, czyli łącznie cztery i tak dalej, i tak dalej. Ile tego chcemy, tyle możemy sobie wykorzystać. Pytania zadajemy pod adresem mailowym, który macie w opisie filmu. Wysyłamy swoje imię, datę urodzenia, pytanie w miarę możliwości jakieś jak najbardziej konkretne. Co istotne, kochani, no jak już o coś pytaliśmy i na przykład pytaliśmy tydzień temu, to naprawdę, wierzcie mi, nie ma sensu pytać po raz kolejny, bo przez ten tydzień, zwłaszcza jeżeli się nic nie zmieniło, energia jeszcze nie, nie miała szansy w ogóle się nawet ruszyć, no to tutaj albo nam karty pokażą, że nic się nie zmienia, że jest przestój, albo nam po prostu pokażą nieadekwatną sytuację, dlatego że no to też nie jest tak, że sobie można stawiać po prostu karty dla żartów i po prostu bawić się tym i sobie stawiać codziennie na przykład na odpowiedź na dane pytanie, tylko czasami trzeba po prostu poczekać. Nie można pytać ciągle o jedno i to samo. Tym bardziej na przykład jeżeli pytacie różnych osób i gdzieś tam odpowiedź Wam się nie podoba, no to sobie idziecie do innej osoby, bo może tam Wam się spodoba, to niestety, ale tak nie działa, kochani. Dobra, pani numer pięćdziesiąt cztery. Czy dobrze zrobię, podejmując nową pracę? Czy jednak lepiej, żebym została w dotychczasowej? Czy powinna Pani pójść do nowej pracy, czy zostać na razie tam, gdzie Pani jest? Powiem tak, abstrahując od kart. Z doświadczenia wiem, że jeżeli w ogóle zaczynamy się zastanawiać nad czymś nowym, mamy wątpliwości co do starego, no to znaczy, że tam coś nie funkcjonuje tak, jak powinno. Mamy kartę gwiazdy i mamy kartę śmierci. No dla mnie to jest ewidentne, tak? Jeszcze karta maga, proszę zobaczyć. Same wielkie arkana Pani tutaj wypadły. Potrzeba zmian. Karta śmierci mówi o zakończeniu czegoś i ta nowa praca może być dla Pani albo takim spełnieniem marzeń, albo Pani będzie się mogła w tej nowej pracy realizować. Jeżeli na starym gruncie Pani tego brakuje, że nie ma możliwości rozwoju, nie czuje się Pani taka spełniona, no to jak najbardziej zalecana jest zmiana. I to może być taka naprawdę zmiana wiekopomna, wiekopomna zmiana w Pani życiu. Taka naprawdę tutaj może być takie wejście na, na swoją właściwą ścieżkę, na trafienie właśnie na taką pracę, która będzie idealna dla Pani, będzie takim spełnieniem właśnie. Jaka jest ogólna energia nowego miejsca pracy? Przyjazna, wroga, plotkarska i tak dalej. No to zobaczmy. To nowe miejsce pracy, do którego Pani by się ewentualnie tutaj wybierała.
Jaka jest energia tego miejsca? Jaka jest energia Pani nowego miejsca pracy, gdyby Pani się tam zdecydowała pójść? Jaka tam będzie energia Pani towarzyszyła? Jaka energia tego nowego miejsca pracy? Myślę, że tu już dużo się pokazało w pierwszym rozkładzie, ale zobaczmy, jaka energia. Energia na pewno sprzyjająca, energia sprzyjająca takiej pracy samodzielnej, to na pewno arcykapłanka. Energia sprzyjająca poszerzaniu swojej wiedzy. Tutaj mamy króla mieczy, to jakiś taki mężczyzna, który jest dosyć surowy, restrykcyjny, to może być szef, więc tam może być naprawdę wysoko postawiona poprzeczka, duże wymagania, ale też powiedziałabym, że tu jest świetne pole do popisu i też, aby pokazać swoje dotychczasowe umiejętności, ale żeby się uczyć nowych rzeczy. Więc łatwo może nie być, bo poprzeczka będzie postawiona wysoko, ale karta głupca też tutaj właśnie nam to pokazuje, że tu jest świetne pole do tego, żeby się uczyć nowych rzeczy. Jeżeli Pani się chce rozwijać, chce Pani pójść do przodu, no to tutaj ta praca nowa pokazuje się bardzo dobrze w tym kontekście. Dobrze, i zobaczmy sobie Panią numer pięćdziesiąt pięć. Pani numer pięćdziesiąt pięć, tutaj pytamy o relacje. Pytanko pierwsze. On milczy, nie pisze, nie dzwoni, dlaczego się do mnie nie odzywa, jaki jest powód? No tutaj właśnie pytaliśmy o tego pana ostatnio, czy on tam się odezwie, więc tu po raz kolejny przestrzegam, ponieważ odpowiedź może nie być adekwatna, jeżeli będziemy pytać ciągle o to samo. Tu należałoby troszeczkę odczekać, no tak ze trzy miesiące co najmniej, dlatego że my zawsze pytamy w kontekście najbliższego czasu. Czas najbliższy to jest powiedzmy no te trzy miesiące, bądź nawet do pół roku, więc jeżeli w tym czasie nic się nie zmieni, wtedy można by było zapytać ponownie. O, widzi Pani, karty mi się rozsypały całkowicie, rozsypały się po prostu totalnie, muszę je podnieść teraz, wszystkie posprzątać. No bo właśnie może chodzić o to, że pytamy ponownie o, o, o to samo tak naprawdę. No ale zobaczmy, jaki jest powód, że ten pan się nie odzywa. Jakie tutaj karty wskażą powód? Dla mnie to jest um, też powód taki, że pani po prostu oczekując na ten kontakt, myśląc właśnie ciągle o tym, że milczy, nie odzywa się, powoduje taką troszeczkę energię niespokoju, energię niecierpliwości i to niestety, ale często blokuje tego typu sprawy. Często właśnie powoduje to, że, że po prostu jest ta energia zablokowana. No proszę, mamy dwójkę kielichów, mamy kartę kochanków. Tu jest takie w obu tych kartach taka chęć właśnie nawiązania przynajmniej jakiegoś kontaktu, odezwania się, gdzieś tam zadziałania we dwoje, ale pośrodku tego wszystkiego czwórka kielichów. Czyli tutaj jest jakiś rodzaj nostalgii, melancholii, smutku. Może tak chciałby coś zrobić, ale nie do końca wie jak. No, czwórka kielichów to jest często takie patrzenie w przeszłość. Jeżeli Państwo mają tu jakąś wspólną przeszłość, czy on ma jakąś taką niezbyt dobrą, jakieś związki, które gdzieś tam się posypały, to on tutaj bardziej może być w tym momencie skupiony na jakichś tam wspomnieniach niezafajnych, na przeszłości, może brak mu odwagi, żeby się odezwać. No takie po prostu siedzenie, zastanawianie się, w głowie to by się dużo narobiło, ale niestety żadne konkretne działanie za tym nie idzie. I też tak jak właśnie powiedziałam wcześniej, no może tutaj być tak, że pani nieświadomie też w jakiś sposób tę energię blokuje. Aby coś przyciągnąć do naszego życia, my nie możemy się na tym zafiksowywać, nie możemy też nieustannie o tym myśleć, kiedy, kiedy, kiedy to nastąpi, dlatego że przyciągamy to, o czym najczęściej myślimy, to czym jesteśmy, czym się stajemy, czyli zamiast przyciągnąć właśnie człowieka, przyciągamy więcej stresu, niepewności, więcej oczekiwania. Tu się trzeba po prostu zająć swoim życiem, najlepiej w ogóle tego nie analizować i nie myśleć o tym, bo jeżeli ma się odezwać, to się odezwie. Nie ma takiej konieczności, żeby pilnować tej sprawy, żeby czatować gdzieś tam. To nie są te czasy, gdzie no, kobieta musiała czekać, aż mężczyzna wróci z wojny e, i siedziała taka wiecznie uwiązana. Tu trzeba po prostu żyć swoim życiem. To jest tak na przykład jak w innych dziedzinach życia. Jak na coś bardzo usilnie czekamy, na przykład na jakieś pieniądze i sprawdzamy co chwilę, odświeżamy konto, czy już przyszedł ten przelew, czy też nie przyszedł, no to zawsze to napotka na jakieś przeszkody. To zawsze właśnie się niecierpliwimy i okazuje się, że przychodzi to dużo, dużo później, ponieważ też w ten sposób właśnie blokujemy tę energię. Więc tutaj trzeba bardziej jakby spokoju, cierpliwości, takiego zajęcia się innymi zupełnie rzeczami, nie samym oczekiwaniem, bo w ten sposób właśnie przedłużamy oczekiwanie. Czy się odezwie, a jeżeli tak, to mniej więcej kiedy? No właśnie, to jest drugie pytanie, które tak naprawdę pokrywa się z tym pierwszym, yy, które pokrywa się z pytaniami, które były wcześniej zadane. Więc yy, no zobaczmy, czy się odezwie w najbliższym czasie. Najbliższy czas, tak jak mówię, trzy miesiące do pół roku. Czy ten pan odezwie się w najbliższym czasie? Od trzech miesięcy do pół roku. Czy odezwie się w najbliższym czasie? Czy się odezwie do pani? Czy się odezwie? Szóstka buław, karta zwycięstwa. Dziesiątka buław, która mówi o przełamaniu. Trójka kielichów, karta kontaktu, karta spotkań towarzyskich, więc tutaj to się potwierdza z tą prognozą wcześniejszą, że odezwać się powinien. Natomiast tak jak mówię, nie czekamy na kontakt, nie zafiksowujemy się na tym, zajmujemy się swoim życiem, wprowadzamy do tego życia radość, wprowadzamy jakieś pasje, tak żeby coś się działo, coś się kręciło, żeby jak już faktycznie ta osoba się do nas odezwie, żebyśmy mieli też o czym rozmawiać, żebyśmy mogli siebie zaprezentować jako taką fajną, szczęśliwą, zadowoloną z życia osobę, a nie kogoś, kto czeka na telefon, kto czeka na kontakt. Także tutaj więcej takiego spokoju, więcej zaufania, więcej po prostu swobody, cierpliwości. No ale karty potwierdziły tutaj, że powinien się skontaktować. Ja dziękuję serdecznie za uwagę. Oczywiście, jeżeli ktoś ma życzenie, można przesyłać Wasze pytanka Pod spodem, pod filmem, w opisie będziecie mieli oczywiście do mnie kontakt. Dziękuję za uwagę jeszcze raz, pozdrawiam gorąco. Do zobaczenia, pa pa.